Nowy Nexus siedem jest szybszy, lepszy i mniejszy. Ba, to jeden z najciekawszych tabletów na rynku. Czego może mu zatem brakować? Sprawdźmy. Obudowa została zbudowana z wysokiej jakości plastiku pokrytego miłym w dotyku gumopodobnym materiałem. Tablet kapitalnie leży nawet w niewielkiej dłoni, jest bardzo poręczny, a przy tym zauważalnie cieńszy niż jego poprzednik. Urządzenie nie ma jednak do zaoferowania szerokiego zaplecza portów. Poza micro U S B znajdziemy tu w zależności od wersji wyłącznie slot na karty SIM. Cóż, brak rozszerzalnej pamięci to już znak firmowy tej serii. Jest za to N F C, którego znacznik umieszczono pod logo na tylnym panelu. Sprzęt bazuje na siedmiocalowym ekranie I P S o wysokiej rozdzielczości i obłędnej jasności. Bez większego zastanowienia mogę przyznać, że to jeden z garstki wyśmienitych wyświetlaczy. Odwzorowanie kolorów i kąty widzenia są doskonałe, a luminancja pozwala na wygodne użytkowanie tabletu nawet przy silnym nasłonecznieniu. Świetna jest też równomierność podświetlenia. Wydajność gwarantuje tu czterordzeniowy chipset od Qualcomma wyposażony w grafikę Adreno trzysta dwadzieścia i dwa gigabajty pamięci operacyjnej. Wymagające gry jak Asphalt osiem czy Modern Combat cztery działają płynnie nawet na najwyższych detalach. Postarano się też o szeroką kompatybilność z multimediami wszelkiego kalibru. Szkoda tylko, że zabrakło wsparcia dla dźwięku D T S, ale to detal, zważywszy na ogrom zalet nowego Nexusa. Optymalizacja oprogramowania stoi na najwyższym z możliwych poziomów. Android w wersji cztery cztery dwa KitKat pracuje wyjątkowo płynnie, błyskawicznie reagując na wszystkie polecenia, nawet po zapełnieniu trzydziestodwugigabajtowej pamięci wewnętrznej. To właśnie plus produktu uzyskiwanego bezpośrednio od Google'a, pewność aktualizacji i należytej kultury pracy. Akumulator w tegorocznym, czy w zasadzie już zeszłorocznym Nexusie jest też niczego sobie. Uzyskamy tu ponadprzeciętne czasy pracy, czyli prawie dziewięć godzin surfowania przez Wi-Fi czy sześć godzin przeglądania sieci z wykorzystaniem modemu. W porównaniu do poprzedniej edycji wprowadzono tu również pięciomegapikselowy aparat z opcją filmowania w Full H D, jednak pliki nieszczególnie zachwycają jakością. Ot, dostajemy podstawowy zestaw, w którym od czasu do czasu można coś uchwycić. Nexus siedem, biorąc pod uwagę zwłaszcza stosunek ceny do jakości, jest jedną z najlepszych propozycji, jaką można obecnie dostać. To świetnie wykonany, szybki sprzęt, który z pewnością zadowoli każdego właściciela, o ile tylko przebolejecie brak slotu na karty S D.